Siemaneczko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak dodać sobie pieniądze do gry Farming Simulator 2023. Przypominam, że poprzedni odcinek to była ocena tej gry, więc bardzo was zachęcam do obejrzenia poprzedniego filmiku. Link macie w opisie oraz tutaj na karcie u góry. A teraz zapraszam was do oglądania. A więc, żeby dodać sobie trochę pieniędzy do Farming Simulator 2023, to będziecie musieli zainstalować aplikację ZArchiver. Link do aplikacji znajdziecie w opisie. Oraz aplikację do edycji tekstu QuickEdit. Link również znajdziecie w opisie. A więc naciskamy karierę. No i wybieramy sobie zapis, do którego chcemy dodać trochę pieniędzy. Tutaj na tym zapisie, jak widzicie, mam 100 tysięcy, a teraz sobie dodamy, więc naciskamy kontynuuj i teraz szybko wychodzimy z aplikacji, tylko pamiętajcie o tym, żeby jej nie wyłączać, cały czas ma tutaj widnieć. Teraz naciskamy sobie aplikację ZArchiver, wchodzimy sobie do folderu Android, Data i szukamy sobie Farming Simulator 2023. Wchodzimy do pliki Farming Simulator 2023 Mobile. No i wchodzimy sobie do folderu Temp Save Game. Szukamy sobie pliku XML o nazwie Farms XML. Naciskamy Quick Edit tylko raz. No i tutaj macie zapis waszej gospodarki. No tutaj macie nazwę waszego gospodarstwa, możecie sobie zmienić. No i tutaj powinno być w trzeciej linijce na samym końcu zmienna o nazwie Money, które przechowuje wartość waszych pieniędzy, więc sobie tutaj możemy zmienić do 999 999. No i teraz naciskacie zapisz, tutaj ta ikonka, naciskacie gotowe, no i powracacie do aplikacji. Czekamy, aż się załaduje. No jak teraz możecie zauważyć, ilość pieniędzy to jest cały 1 milion.
No i tutaj też widnieje cały milion. A więc to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam pomogłem, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz dzwoneczka, aby być na bieżąco z takimi oto filmami. A więc trzymajcie się, do następnego i cześć!